Wędkarza!
Nie mam pojęcia, jak ten dzień będzie wyglądał, ale cieszę się, że zdążyłem na jego najpiękniejszy moment, czyli wschód. Zajebiste to jest. Nic piękniejszego nad Wisłą. Do roboty. Siemano, wędkarskie świry. Hardkorowe lato chwilowo odpuściło, ponieważ mam dzień wolny w środku tygodnia, to jednak postanowiłem z niego skorzystać wędkarsko. Skoro da się pochodzić w przyjemnych warunkach, takich pochmurnych i z temperaturą nie przekraczającą za bardzo 20 stopni, to sobie śmigam. Najważniejsze, że udało się wstać na świt tym razem. Wiele to nie zmieniło. Były tam jakieś brania z rana, okoni, nawet wymiarowych. Później te brania też jakieś były, nawet okoni troszkę większych niż wymiarowe, takich już bliżej 30 niż 20. Więc dzionek mimo wszystko jak najbardziej na plus. Nie spotkałem bobra, więc jeszcze bardziej na plus. Może mi przynoszą pecha na Wiśle. Nie wpadłem do żadnej dziury. Ludzi spotykam mało, chociaż spotykam, bo dzisiaj jestem na takim odcinku troszkę mniej zapiaszczony, na który da się wjechać samochodem w dodatku, więc troszkę jest więcej ludzi. Ale zaraz wracam na piachy. Pomału w kierunku chaty. Ewakuacja, ale jeszcze parę rzutów się odda. Jest ryba, kurwa, tylko ciężka do wyjęcia, bo było widać kilka ataków, takich potężniejszych troszeczkę. Jakieś klenie się poodbijały, jakiś mały boleń spadł. Przy okazji szału nie ma, dramatu nie ma, ale już jestem dość zadowolony, jak na ostatnie wyczyny, kurwa, z niewymiarami samymi, niewymiarami okoni w dodatku. To jest całkiem przyzwoicie, może jeszcze będzie. O czymś miałem mówić, ale zapomniałem. A wiem, o czym miałem mówić, że teraz to już naprawdę nie będę miał za bardzo czasu na ryby, bo mi się szykuje. O kurwa, coś przyjebało większego. Miałem tam nie iść, ale może jednak pójdę, bo będę miał, kurwa, przymusowy remont instalacji elektrycznej w kuchni, gdyż się mało chata nie spaliła. A, dygresja taka. Skończyło się na szczęście spoko, ale trzeba zadziałać, żeby się nie skończyło niespoko w najbliższym czasie. Także kurwa, troszkę będę wyjęty z życiorysu wędkarskiego. Może coś wygospodaruję, ale taki remont po robocie, nie? Zajebiście. Piękny kurwa. O, siedzi. Okoń. Nawet nie taki zły. Nie do końca trafił. Nie do końca trafił, ale już taki kurwa nietragiczny. O! Kurwa puścił.
O, okoń. Taki już w miarę chyba. No, może nie w miarę, ale troszeczkę są większe niż ostatnio. Już takie pod wymiar prawie. Będą brały takie. Minimalnie. Przynajmniej nie piętnastki, kurwa, same. A idź ty, kurwa. Kurwa to kurwa dostałem. Wyjebane. A idź. Kurwa. Idzie? Coś jest. No, spadło. Dziwne to było. Bardzo to było dziwne. O. Okoń. Jest okoń. Jest okoń. Niewielki jak na te obrotówy, ale jest. Chodź, kurwa, stój. O. Co to wypierdala? Okoń ładny. Ładny okoń. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź. Ładny okoń. Kurwa, bardzo ładny. Ten jest zajebisty. Ten już taki, kurwa, pod 30 będzie. Zajebisty. Z 25, 28. Ładny. Ładny sztuk. Spierdalaj. Też ładny. Też ładny, kurwa, okoń. I znów idzie w tę stronę? Co ty pierdolisz? Kurwa, całkiem niezłe ryby. Już tutaj te się kręcą. Ciekawe, może to ten sam taki agresor, co? Wymiar bardzo podobny. Spoko. Ciekawe, czemu spierdalają tam. O! Też nie najgorszy. Też nie najgorszy. Nurtowy, ale mniejszy. Branie tylko ładne. Stój, kurwa, bo połamiesz mnie i siebie.
O, też ładny. Też ładny. Trochę za dupę, ale też nie najgorszy. Proszę bardzo, kurwa, całkiem spoko okonie się zaczęły. Całkiem nie najgorsze sztuki. Stój, stój, kurwa. Całkiem nie najgorsze sztuki już. No, bez przesady. Ale na napływie, wszystko na napływie stoi. Żadnej ryby dzisiaj nie mam z zapływu. A to skurwiele tutaj mają norę, no. I to solidną. Bardzo solidną. Taką, że się można tam wpierdolić na pewno. Już to widzę, kurwa. Już to, kurwa, widzę. Jak tam wpadam. Dobrze, że zauważyłem teraz, kurwa, a nie wszedłem tamtędy. Śmierdząca sprawa jak chuj, a miejsce fajne. I mógłbym się tam wjebać dość poważnie. Toki, kurwa. O, jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Też taki już, kurwa, w miarę. W miarę, w miarę. Prawie że. Tu będzie kacza woda, ja pierdolę. To spadnie jeszcze, kurwa, z 30 centów, to tragedia. A spadnie, pewno spadnie. Teoretycznie to jest przelew, bez płynącej wody. Znaczy z płynącą, ale taki uciąg, że ja jebie. Wolałbym jednak trochę szybszą. Poziom wody tragedia w chuj. Nie jest to, kurwa, niemożliwe, ale do brania, ale będzie ciężko. Musiałem założyć coś lżejszego, a już dzisiaj nie zmieniam. Może tu stać coś, co przypierdoli jeszcze w tego mepsa. Kanał się zrobił jeszcze w miarę tutaj. Ten kanalik nie jest, kurwa, taki płytki aż całkiem. Znaczy jest płytki, ale jeszcze, kurwa, coś tu wody zostało. No bolenia spoko miejsce, już za bolenie nie będę napierdalał, mi się nie chce. No bolenia jest fajne. Ten piasek na pewno tam krąży, w tym kanale też. A, patrz, i wyskoczył jednak. Ten już mniejszy, ale wyskoczył. Już, już, kurwa, uspokoiłeś się? Jednak tutaj stoją. I no malutki. Ten chyba najmniejszy dzisiaj. Dobra, gościu, cię kurwa nie. Go. Dobrze, że zdążyłem na ten wschód słońca, około 4:30. Tak naprawdę jakaś aktywność taka w miarę ciekawa, to do 7:00, tak i ostatnio. I koniec, później to już rzeźba i pojedyncze ryby. Zwłaszcza na tym odcinku, to już to w ogóle jest kurwa masakra. Może na sam świt też by coś tu wychodziło na płytką wodę w piasek, ale do dzisiaj już tego nie sprawdzę. Kurwa, no wiadomo, że nie dzisiaj, no bo jak już jest 10, to jak mam sprawdzić, czy o świcie coś wychodzi, co za debil. Mimo że nie jest gorąco, to już jestem już zmęczony i dam sobie siana, ale zadowolony, powrócę. Plan udało się zrealizować. Takie już dwa w miarę niezłe okonie, kilka przyzwoitych, prawie przyzwoitych. A, już jest spoko. No gorzej, że teraz to już naprawdę kilka dobrych dni bez rybów.
A, no jeszcze Mistrzostwa Świata przy okazji po drodze, nie? W udawaniu gry w piłkę, że też trzeba się będzie pojawić i delikatnie sponiewierać, więc wędkarstwo odpadnie. Trudno, co zrobić?